W Domu Kultury w Kleczewie odbyło się spotkanie seniorów. Organizatorem tego świątecznego spotkania był powiat koniński.
Tak radosny czas bezmiar Bożych łask, gdy zapłoną.
Na wspólnej wigilii w Kleczewie spotkali się przedstawiciele seniorów z powiatu konińskiego.
Przedstawiciele dwóch oddziałów Polskiego Związku Emerytów i Rencistów z Kleczewa i Goliny oraz kluby seniorów ze wszystkich czternastu gmin powiatu konińskiego.
W tej przedświątecznym pędzie i gorączce znaleźliśmy czas na takie rodzinne spotkanie. Spotkanie rodziny seniorów, a za chwilę spotkanie naszych rodzin wewnętrznych gdzieś w domu.
Jak każe tradycja, było łamanie się opłatkiem, śpiew kolęd i to, czego czasem brakuje seniorom, rodzinna atmosfera. Spotkanie zorganizowały władze samorządowe.
To, że ta tradycja, to dziedzictwo dzisiaj mamy, to dzięki Wam, moi drodzy. I to owocuje, to daje przykład do naśladowania młodym pokoleniom.
We wschodniej Wielkopolsce prężnie działa między innymi Polski Związek Emerytów i Rencistów i inne organizacje senioralne. Działają w powiecie konińskim nie tylko od święta, na co dzień jednoczą i integrują seniorów, dając im to, co niezmiernie ważne, poczucie, że są ważni, potrzebni, kochani.
W organizacjach, które tworzycie, bo organizacje tworzą ludzie, to wy jesteście ich częścią, to wasze zaangażowanie, wasze serducho, wasza praca, oddanie i obecność powoduje, że te oddziały, że koła tak pięknie funkcjonują.
Przy świątecznym stole w Domu Kultury w Kleczewie zasiadło w tym roku niemal dwieście osób.